Szkoła Baczność. Sztandar Szkoły Podstawowej nr 8 imienia Bolesława Zygmunta Wirskiego w Chełmie wprowadzić. Szkoła Spocznij. Katyń ocalić od zapomnienia. To nauka wrażliwości na to, co wspólne i co wymaga szczególnej dbałości. Miłości do ojczyzny, mądrej, pogłębionej wiedzą i zaangażowaniem. Celem programu jest uczczenie zamordowanych przez NKWD w 1940 roku bohaterów, a zarazem przywrócenie ich sylwetek zbiorowej pamięci narodu poprzez posadzenie dębów pamięci upamiętniających ofiary zbrodni katyńskiej. Wśród ofiar NKWD zamordowanych podczas II wojny światowej byli też chełmianie, łącznie 43 osoby związane z ziemią chełmską. Jednym z pomordowanych był major Ludwik Antoni Chomicki, urodzony 25 sierpnia 1888 roku w Międzyrzecu Koreckim na Wołyniu. W 1923 roku zamieszkał w Chełmie, gdzie prowadził prywatną praktykę lekarską. Był też lekarzem szkolnym w Gimnazjum Państwowym imienia Stefana Czarnieckiego. Pracował w Szpitalu Świętego Mikołaja, Publicznej Szkole Dokształcającej Zawodowej, Kasie Chorych, kierował Miejskim Ośrodkiem Zdrowia. Równocześnie z pracą zawodową zaangażował się w działalność społeczną i polityczną, pełnił funkcję radnego. Dużą uwagę przywiązywał do aktywności sportowej. Działał w kółku myśliwskim. Pod koniec lat 30. przeniósł się do Krzemieńca, gdzie podjął pracę w Liceum Krzemienieckim. Po wybuchu II wojny światowej został powołany do Wojska Polskiego i trafił do niewoli. Przebywał w obozie w Kozielsku. Wiosną 1940 roku został zamordowany w Katyniu. W czasie prac ekshumacyjnych w 1943 roku jego zwłoki oznaczono numerem 49. Odnaleziono przy nim kartę szczepień, kopertę i pokwitowanie kolejowej kasy chorych z Lublina.
Z małżeństwa z Marianną z domu Sierzycką miał dwóch synów, Adolfa i Stanisława. W 2007 roku został pośmiertnie awansowany do stopnia majora Wojska Polskiego.
I tylko pamięć została po tej katyńskiej nocy. Pamięć nie dała się zabić, nie chciała ulec przemocy. I woła sprawiedliwość, i prawdę po świecie niesie, prawdę o jeńców tysiącach zgładzonych w katyńskim lesie.
Prosimy panią dyrektor Beatę Tomaszczuk oraz zastępcę przewodniczącego Samorządu Uczniowskiego Olgierda Sędłaka o zasadzenie dębu pamięci honorującego majora Ludwika Antoniego Chomickiego. Zapraszamy również przewodniczących klas do asystowania podczas tej ceremonii.
Uczniowie Szkoły Podstawowej nr 8. Wy uczestniczycie dzisiaj w drugiej, jest to druga uroczystość w naszej szkole i sadzimy drugi dąb majora Ludwika Antoniego Chomickiego. Bardzo proszę uczniów szkoły o uszanowanie ciszą, kulturą tego momentu, kiedy posadzimy ten dąb. Bardzo proszę. Harcerze, proszę za mną.
Podczas dzisiejszej uroczystości nie zapominamy również o ofiarach Stalagu 319. Po zakończeniu tego wydarzenia, w którym uczestniczyliście, harcerze pod opieką druhny Violetty Mazur i druhny Joanny Wichy zapalą znicze przy pomniku, który znajduje się na placu przy naszej szkole. Szkoła Baczność, sztandar Szkoły Podstawowej nr 8 imienia Bolesława Zygmunta Wirskiego w Chełmie wyprowadzić. Szkoła Spocznij. Serdecznie dziękujemy za udział w dzisiejszej uroczystości. Prosimy o powrót do szkoły.